Cześć, jak wiecie, yy, będzie to wideo recenzja z gry Far Cry Instincts Predator. To strzelanka stworzona przez programistów ze studia Ubisoft w Montrealu. Stanowi ona połączenie podstawowej wersji Far Cry Instincts, Instincts z rozszerzeniem zatytułowanym Evolution. Fabuła gry ponownie rozgrywa się na malowniczych, tropikalnych wyspach Mikronezji, a głównym bohaterem opowiadanej historii jest znany z poprzednich części serii Jack Carver. Tym razem były komandos wplątał się w poważną intrygę, gdyż przypomnieli sobie o nim dawni wrogowie, najemnicy i żądni krwi piraci. Teraz dołączyli do nich również nieprzyjaźni tubylcy. Wszyscy oponenci mają tylko jeden cel – wyeliminowa- wyeliminowanie Jacka. Mężczyzna musi więc ukrywać się przed myśliwi, myśliwymi i jak najszybciej pozbyć się irytujących przeciwników, unikając przy, przy tym otwartej walki. Jego główną misją jest bowiem przeżycie w niebezpiecznej dżungli. Oprawa graficzna produktu została przys- przystosowana do możliwości konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Oglądamy zatem doskonale animowane postacie, bogatą w roślinność dżunglę, dżunglę i krystalicznie czystą wodę odbijającą promienie słoneczne. Silnik gry podrasowany CryEngine wyświetla około sześćdziesiąt klatek na sekundę, wykorzystując jednocześnie standard H D T V. Oczywiście Far Cry także umożliwia nam grę multiplayer, dzięki czemu możemy spotykać się z graczami przez usługę Xbox Live. Szczerze jeszcze nie przeszedłem tej gry, ale jak tak naprawdę to mnie ona nie wciągnęła. Dla mnie to jest syf, kiła i mogiła. Jednym słowem. Nie wiem jak dla was, musicie w to zagrać. Polecam stronę gametrade kropka p l, można tam się zamieniać grami na Xboxa, na P C ta, na prawie wszystkie konsole, albo je sprzedawać, jak chcecie. Mój login na, na GameTrade to I love Xbox trzysta sześćdziesiąt, tak jak na YouTube, tylko że wszystko z małych, nie żaden Pokémon. Następny filmik będzie, następna wideo recenzja będzie z gry Ghost Recon dwa. Dzięki i do zobaczenia. Czekajcie na nowe filmiki.